Sajmon osiem, dzisiaj będziemy grali w G T A pięć. Kim? Da, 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 Franklinem. Już sobie pograłem i ta broń, wiecie, jak wymiata? O, pokażę wam. Cały czas, już dwa razy, patrzcie. Muszę sobie na gwiazdki dobić. Przepraszam za tą brutalność, ale muszę sobie gwiazdki dobić.
Citizens report at two forty-five on uh, Road in
Już mam dwie, pięknie. To jest taka drabina, na nią będę... No właśnie tu. Klikam tak cały czas X, bo jak się klika tak X, to szybciej, jeszcze szybciej chodzisz, jak przytrzymujesz, to też szybko chodzisz, ale patrz, patrzcie, idziesz normalnie, przyciskasz X, biegasz tak. Klikasz, biegasz szybciej, co nie? Tutaj powiększę wam. O. Tu jestem! No co? Proszę nie znikaj, gwiazdko.
Suspect last seen in uh, Northern Davis.
Dostał. Come on, come on. A! Au. Który to? Na serio? Gin. Papa. Dostał. Teraz gdzie ten helikopter? To jest balon z... Gdzie ten helikopter? Goodbye.
Units reporting shots fired at an officer in uh, Northern Davis.
Gdzie ten balon? Jak ja go zabijam, to ciebie też raczej. Pa!
Uuu! Co to jest?
Units reporting an officer shot in uh, Northern Davis.
Widzicie, ile mam H P? Dostał. Kurde! Piszcie w komentarzach, w co, w co byście chcieli, żebym ja grał. Siema, elo. No, a? Giń. Przepraszam was za to brutalność. Chcesz się bić? No, no. Okej, pa. Przepraszam was. Chciałem sobie gwiazdkę narobić.
Citizens reporting four seventeen King
Bierzemy shotguna może.
Road.
Pum, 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 pum. To jest tylko gra, spokojnie. O, bierzemy to.
Citizens report two forty-five on um,
Przepraszam za tą brutalność wielką.
Strawberry.
Ale lubię tak sobie postrzelać.
Suspect last seen on uh, Road.
Tak, dobra broń. Nie, ja chcę tam. Okej, jestem, Eluwa. Tu! No policja durna, jaka ona jest. Tu, chłopy! Ja muszę im chyba strzelić tam sygnał w twarz. Kto chce posmakować moje kulki? Dostał. Szkoda, że tu nie ma paliwa. Dostał. No, może teraz będą. Nie ma tu. O, tu jest. Widać w kamerce, na mapce. Patrz, idzie tu. W... Eluwa? Po co tu włazisz? Tak się kończy życie. Jak ktoś chce pokonać Franklina. Giń! Dobiję cię. No widzieliście, chciał wstać. Mam jeszcze dużo H P. Helikopter. Papa.
Units reporting a two forty-five in uh, Northern Davis.
Au. Pa. Chcesz wstać? Nie. Po to ktoś jest. Ej. Kto mnie lutuje? Au. Ty jeden. Ty, wy, wy. Po co tak robicie? Twój los jest marny. Ja nie wierzę. Po co ja to zrobiłem? No, no po co? Mogłem lutować w nich i tyle. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Albo nie, bo was to nudzi, jak ja cały czas strzelam, tak i strzelam. To zróbmy takie coś. Siema. Pa. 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 Dobrze, że wy tego nie widzicie, co ja tu robię.
Citizens report assault with a deadly weapon on Crusade Road in Strawberry.
Koniec. Pokazywanie. O, hajs! Hajs mam, ale fajnie.
Citizens report a two forty-five on um, Crusade Road in Strawberry.
Nigdzie nie pojedziesz. Wypad, wy, wypad! Co? Dziewięć tylko mam?
Suspect last seen on uh, Crusade Road in Davis.
Siema. Mm. Czachman coś tam do mnie mówi. Nie wiem. Siema, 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 policja. Pa. Mało się było. Fajnie się z wami bawi. Pożyczę. Dziękuję. Ci... Wiu, wiu, zrobić przejście policji.
five oh five
Wiu, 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 wiu. Zrobię coś fajnego. Ciekawe, czy oni to zrobią to samo. Wjadą? Wjechali? Nie, nie wjadą. Nie, bo za wolno jadą. Oni mnie z... Wii! Pudło. Dostał.
Units reporting.
Łoj! Kurde!
Jeśli by mi się przerwało, to i tak to wypuszczę. No nie, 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 cały czas minus pięćdziesiąt dostaję. Nie, koniec tej zabawy. Mm, wszyscy, ręka do góry, już. Dawaj hajs, dawaj pieniądze, ma pieniądze, no to dobrze. Ma, zarobiłem se. Dostała? Dostała? Hajs ma? Hajs ma? Ktoś?
Citizens reporting a two forty-five on uh, Crusade Road in Strawberry.
Ma hajs? Sorki za brutalność. Nie mają hajsu. Ja spadam. No, dziękuję, że mi otwieracie tak. Ja tu wejdę. Siema, mordy, tu jestem.
Innocence Boulevard.
Dosyć tych żartów. Macie się, udławcie! Dostał.
On um, Innocence Boulevard.
No, takie życie. A wy tu czego, guza szukasz?
Suspect is last seen on
Ja mam granaty.
Boulevard.
A wy Gucio macie! Kto chce jeszcze ze mną zacząć? Widać, że państwo do kolejki. Oj, nie widzieliście trochę. Au! Wypad! Wypad! Au, mam mało H P. Muszę pojechać do swojej chałupy. Au! Chcecie się tak fajnie bawić? Udławcie się! Granat leci, błagam, ciekawe gdzie doleci. Wybuchanie! No granat bez sensu zużyłem. Idę po Rottweilera. Do mojej budy. No, ale fajnowy mam dzień. Spotkamy się, jak już będę w domu Franklina. Pa! Siemka, już jestem. Chowam ten nóż. Ja nic złego nie zrobiłem. Co, ja mam motor? Cho... Jak to się? R jeden. I idziemy, hop, chodź ze mną. Hop. Noga. No, idziemy. Gdzie? Na motor też? Nie. Nie, bo ty nie możesz na motorze. Do fury, dawaj, wskakuj. No hop, ty leniu śmierdzący. Chodź, idziemy na coś na... napadnąć.
No ale ślisko dziś, w dzisiejszych czasach. Czekaj, chcę się... I pół! No nie, zapomniałem, czym się strzela i straciłem. Ja nie wierzę. Czekajcie. Pokażę wam, jak piesek zagryzie, tylko mnie ktoś musi najpierw pobić. Stacja! Yeah, dzisiaj to mam farta. Znaczy, no... Bo, bo dzisiaj już znowu będę rabował sklep. Mam paliwo? O, mam piłkę. Hop! Aport! Aportuj. Idź po. Hop! Nogi, szybko! No. Pies. Pies. O, idzie. Widzicie na mapie? To ta kość to hop. Siema. Mam. Dobra, chodź, obrabujemy sklep. Pomożesz mi w tym. Włazisz. No właź. Ja ci pozwalam wleźć. No właź. Hop. Hop, nie będzie się... Z... Dobra, Maroto. O, wlazł. Hop. Aportuj go. Dawaj pieniądze, piłką mu grożę. Hop, atakuj go. Szybciej dawaj ten hajs. Hop, jak chcesz, to go zagryź. Hop. Hop, gdzie on jest? To ty zadzwoniłeś na policję? Gadaj. Poczekaj, zra... Masz. Nie, nie.
Po co dzwoniłeś na policję? Tak się kończy zabawa, on się tam pali. No ha ha, mam paliwo? Mam, zapalę mu to. Siema. Poczekaj. Zaraz się wami zajmę. Pali się policjant. O. Ej, to był fajny napad moim zdaniem. Biorę znowu psa. Tylko granaty sobie muszę dokupić. Widzimy się, jak już dokupię granaty i wezmę psa. Pa. Wracam, już mam granaty. O, piłeczka. Pięć granatów. Fury jakoś nie mam. No to fajnie. Będziemy coś tam robić, ale na razie jeszcze nie wiem. Pokażę wam coś, patrzcie. Rzucę piłką. Walę. Dostał? Przynieś piłkę. Co? Dobrze, to jest pies, którym... No. Idziemy. Grożę ci piłką. O, nie. Zabiłeś mi psa? O, pożałujesz tego.
Citizens report north of the Dollar Post Store in Strawberry.
Zabiłeś mi psa! Jezu. Widzieliście go, jaki podły był? Potr... Nie, ja ci nie pozwalam. Masz iść ze mną, ty mi ratujesz tyłek. Hop. Czemu ja wlazłem do domu? O co chodzi?
Zajęta jesteś? Jak nie możesz teraz rozmawiać, to później.
To by było na tyle tego odcinka. No to widzimy się w następnym odcinku. Może. Poczekajcie. Nie, ja nie chcę misji robić. Nie, ja nie robię misji. Gdzie jest hop? Ja chcę psa. Albo dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Do następnego odcinka.